W Wejherowie takie przedwiośnie już panuje. Ja musiałem jechać na stację rowerem, bo oczywiście nie chciało się zatrzymać po paliwo, e, jak jechałem. No to teraz nie odpala Passacik. <laughs> Ale go nie kręciłem za dużo, tylko od razu dziesiątka na kierownicę i wracam z Orlenu. No tak wygląda spoko. Jakby nic nie zwiastowało klęski. Wjadę teraz do kanału i zobaczycie od spodu, jak tam wygląda. Część z Was powie, albo nawet większość z Was powie, że to jest wszystko moja wina, że dałem się naciąć, kupując ten samochód. Przypomnę, że to był jeden z droższych na Pomorzu, jeżeli chodzi o W sześć trzy dziewięć w tamtym czasie, co kupowałem. No i sporo wad ukrytych wyszło dość szybko i ja próbowałem je naprawiać, ale to, co zastałem niedawno pod spodem, to mnie przeraziło po prostu. Wczoraj był o tym live, teraz zejdę na dół i wam pokażę. No tak wygląda mocowanie wózka. Nie chciałem tego pokazywać, bo to takie przyznanie się do porażki z kupnem tak jakby auta. Bo to, co tutaj widać, to już jest agonia. Tu jest dziura, blacha przeżarta. No i nie wyglądało to wszystko ciekawie. Sam do końca nie wiedziałem, czy mechanik podejmie się roboty, ale jak się okazuje, podejmie się. No a co do sprzedającego, mógł faktycznie nie wiedzieć o stanie tego podwozia, bo się przejął całą sprawą i przelał mi kasę na naprawę, także no bardzo dobrze z jego strony. Mówił, że dawał do wymiany progi, sam je kupował, a tutaj to nie wygląda też za ciekawie. Już zdążyło trochę przegnić. Dziur nie ma, ale no na pewno nie wygląda to na wymienione świeżo progi. Być może żadnej konserwacji nie wpuścili, a gościu najprawdopodobniej wcale nie zaglądał pod auto, także nie wiedział, co się tutaj dzieje. No ale niestety, jak ktoś mówi, że sprzedaje samochód w idealnym stanie, że nawet złotówki nie opuści, bo to robił tamto, wszystko po prostu jest git majonez, no to musi ważyć te słowa.
No i niestety zapłacić czasami. I tutaj jest moje Webasto. Jak widzicie, fajnie jest to pomontowane. Jeszcze będę musiał tylko zabezpieczyć przewód do kostki, jakiś peszel wprowadzić, ale na razie nie używam. Vito zostanie zrobione za około trzy tygodnie, bo teraz mój mechanik ma inne zlecenie. Aczkolwiek zapewniam je, że bez problemu to wszystko ogarnie. Zostanie to naprawione, wyspawane, zresztą cały spód zakonserwowany, wszystko zostanie zrobione. I w tym czasie mogę już działać, inne rzeczy robić, jak właśnie teraz jestem u Jarka i zaczniemy montować separator ładowania, żeby drugi hotelowy akumulator już mógł zasilać Webasto. I jakiś taki prowizoryczny van life pewnie nastąpi. No jakiś van life już będę mógł robić, wystarczy materac. Coś widzę mało powietrza w kole. Zapomnieć o tych problemach. Ważne, że jest światełko w tunelu. Jakbym tam jeszcze wam więcej pokazał, jak to tak wygląda. To, to jest pikuś. To jest wszystko takie pierdoły. W ogóle nieznaczące. Tylko przeszlifować i zrobić. Ale no. I chyba tam jeszcze z tyłu, ale to wam teraz nie pokażę. Jest jedno miejsce takie gorsze do e, podnoszenia samochodu na lewarku. Tutaj też. No będę się bawił, nie? Listkował, konserwował, a tutaj jak podłoga i tak dalej, to wygląda akurat, widzicie, spoko. Ale tutaj jest zło. Teraz mogę sobie to spokojnie oglądać, bo już mnie to nie przeraża. Ważne, że y, blacha dwójka przyjdzie i będzie wyspawane na nowo, wymodelowane całe tutaj, tak jakby tej podłużnicy element. Woda kapie, tylko woda, bo deszcz leje. Tak obserwuję, czy tu jeszcze coś jest godnego zauważenia. Tam wszędzie sucho, spod silnika naprawdę fajnie to wygląda. Nie widzę żadnych większych wycieków. A zobaczmy, o jeszcze jak wał, czy ma luzy. Separator najbardziej popularny firmy Cargo. I kabelki. Też jakieś L G Y. Trochę za mało mam oczka względem tego przewodu. Idę do sklepu koło kościoła, bo tam jest sklep budowlany i może będą mieli takie oczka, jakie potrzebuję. Mam jeszcze piętnaście minut do zamknięcia.
No niestety sklep już był zamknięty. Końcówki oczkowe trzeba będzie naciąć tutaj przy tej tulejce. No i się osadzi na kabel. Na ten moment nie ma lepszego pomysłu. Jarek coś tam szlifuje, słyszę. Elo knumpa! Nie było zamku sklep.
Co ty gadasz?
Oj, co teraz?
Zamkły sklep w tych czasach?
Zamku sklep, tak.
To nie ma inflacji. Ludzie mają takie pieniądze, że nie chcą pracować.
Tak jak mówisz, rzeczy samej. A tutaj już...
Wszyscy zostali youtuberami.
<laughs> Żeby z tego pieniądze byli, to by było fajnie jeszcze.
Hmm. Zapraszam.
Puści mnie pan? Puści?
Hasło.
Dopełnienie do piętnastu. Dlaczego fajnie u Jarka coś robić? Bo <laughs> jak czegoś nie ma, to się...
Bo jest wszystko przyda się.
<laughs> Jarek właśnie ma to, że wszystko jest przyda się, a ja mu znajduję jakby okoliczności, kiedy to faktycznie się przydaje.
Zasadę. Wszystko się przyda.
<laughs> Tu są oczka, kabelki, różne <clears throat> rzeczy potrzebne do ogarnięcia tematu. No i tego akumulatorka chcę tutaj pod y, podstawę fotela. Tu jakiś kabel auksowy od tego radia, które miało budować wartość samochodu. Wejdzie? Wejdzie. Tutaj na razie będę tak. O, blisko jest klemy, dlatego trzeba tu będzie wyciąć kawałek gumy. Akumulator się obniżył o grubość tej gąbki i nic tutaj nie zagraża. I tak się to jeszcze jakoś zabezpieczy. Jaką masz wizję, Jarku? Powiedz.
A więc tak, musieliśmy zrobić nową masę.
Dajmy światełko. Dobra.
Bo nikt nie odważy się zrywać tej.
Nikt nie odważy się zrywać tej masy, tak jak mówi Jarek, odkręcać, żeby śrub nie pourywać.
To zrobiliśmy sobie nową.
Tutaj jest blisko akumulatora rozruchowego.
Cmyk, cmyk. Lub tą większą. Będzie większa. O. I nakręteczka.
Na zicher.
Szuka.
A nowy zapach, Jarek, czujesz jak pachni? Poza tym, że cuchnie ropą. Ten rok to na dotarciu można powiedzieć. I cyk.
dziewiętnaście lat, na osiemnaście nie byliśmy u niej. Niego.
Teraz czekamy na oczko. W niedzielę kolejne losowanie kubków w akcji Odzyńcy i Przyjaciele. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Trzeba wpisać komentarz o treści Vito, być subskrybentem kanału i oczywiście łapkę w górę. Widzimy się w niedzielnym live'ie. Idzie, idzie, idzie. Dobra, mamy, mamy go. Mamy go.
No, możesz go lekko pociągnąć.
Tak jak mówisz.
W tej kolejności. Tamy. Bo to jest za długi kabel, nie?
Trochę może jest za długi, no.
Wiesz, o co chodzi? O.
Jo.
Nie? To było z tej pewnie. To będzie z tej pewnie.
Obciął tu Jarek kawałek rurki takiej miedzianej. I się zastanawiałem, po co. A to będzie końcówka na przewodzie, która zostanie ściśnięta i zakotwiczona tutaj w tym miejscu i kabel żaden nie wylata jak zamek z karabinu w samych swoich. Jarek jest w szale inwencji twórczej. Widzę, że podoba mu się ta robótka.
Vito mi się podoba.
Vito mu się podoba, zwłaszcza od spodu. Będzie zrobione i tak. Trzeba było fotel wyciągnąć, aby dostać się do plusowej klemy przy akumulatorze rozruchowym. No i tutaj będziemy się podłączać do separatora. Mamy to. No jako że kabel minusowy jest już zrobiony, to tu już jest bardzo blisko finiszu. Tutaj zaraz będzie już ostatnie podłączenia. Jedna śruba tu, druga do klemy i się wyjaśni wszystko. Czy działa?
Czy Vito się spali w nocy?
Nie no, miejmy nadzieję, że nie. Zobaczcie na tą estetykę, jak kable są przeprowadzone.
Bajka. dwanaście pięćdziesiąt sześć to jest akumulator rozruchowy. No i za chwilę odpalimy auto. Zobaczymy, jakie jest ładowanie i czy ładuje ten drugi.
Dobra, to mamy to. Czekaj, zaraz zobaczymy. Tu się dostaniemy.
A raczej tak. dwanaście trzydzieści.
Dobra, możemy sprawdzić najpierw. Odpal. Bestie ze wschodu.
Odpalamy bestię.
Na biegu nie jest.
Na biegu nie jest, bo był tegowany. Ile pokazuje? trzynaście siedemdziesiąt.
Tak.
No to jest ładowanie tego drugiego akumulatora. I elegancko. Super. Wszystko git. Mam teraz duże nadzieje na to, że ogarnę w najbliższym czasie ten samochód na tip-top. Wjeżdża do blacharza za dwa lub trzy tygodnie, ponieważ teraz ma już tam inne zlecenie, tak jak wspominałem, inną robotę. I no, też mi na tym zależy, żeby robił bez pośpiechu, a dobrze. I zresztą Rafał tak właśnie robi. Jeszcze będzie z ciebie chylozaurowóz. Dobranoc.